Yo.
Witam YouTube.
Yo, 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 siema, siema.
Czy to wrzucę? Nie sądzę.
Nie wiem też.
O Boże, to jest takie oporne sterowanie.
Nie wiem, jakie to jest sterowanie.
Your current level. No dobra. Aha, no i wchodzę i John Porka widzę.
<laughs> Jana Porkę.
Johna Porka. I Kuroka.
Johanna.
I Bacon Hair. To mamy bo ten.
No, Bacon Hair drugie miejsce.
Bingo.
Nie możemy pozwolić na Bacon. Co to jest za skin? Boże święty. Czemu tam jest Gru?
Co?
Czemu tam jest Gru, który ma ciało szczura?
Człowiek, a to jest typu, który ma samolot Emiratów Arabskich i ma na tułowiu Johna Cena Bingchilika.
Widziałem, widziałem. Ja mam taki skin zajebisty. O, masny, co nie? Dobra.
Niesamowity.
Spanujmy, spanujmy swoje auto, ale mam czerwoną furę.
Spawn.
Ale mam czerwoną... Jak to jeździ?
Wejdź.
Czemu to nie jeździ?
Wiesz, jak się nazywa mój samochód?
Jak?
Krzysztof Bell.
A mój blat... Jak? Czemu to nie jeździ?
To jest kierowca?
Moje auto się... Nie wiem, się to... Jak to jeździ?
Czemu jest ten Toyota? No, klikam W.
O, teraz jeździ. <clears throat>
O Boże, jak się steruje. No to jest to, jest to oporne sterowanie właśnie.
Czekaj, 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 czekaj.
O którym mówiłem.
Dobra, jedziemy.
Ja pitole, jak to się...
Jadymy. Jadymy.
Witam.
Jadymy.
Już jeden poleciał.
Jadymy. Jadymy. Jadymy.
Ej, ja nie wiem, czy, czy czasami trochę z tyłu nie jest potencjalnie trochę smort.
Lepiej?
Ta.
Jaki ty masz kolor auta?
Czarny. Jestem z tyłu, jestem w ostatni.
Jest, ja mam, jest, o Boże, mi zwolniło. Ja mam czerwone.
Ty, a co się stało? A to jest tylko wyrzutnia?
Ja mam taki wciul czerwony. Nie wiem. No nie, wypadłem. Ej, odczaisz to, żebym wleciał? A, to jest ten. To jest droga, do której...
Bariera.
LOL.
Nie, ja wypadłem, ale mnie bariera odbiła.
No mnie też. O, dobra.
No póki co ja się rzucam prawo, lewo, nawet nie, nawet nie, nie jadę jakby, tylko o, dobra, mam teraz sterowanie.
No ja teraz... Czekaj, możesz, możesz sobie kliknąć flip. O, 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 możesz...
A flip jest pod przyciskiem, tylko czy tylko jest ten na ekranie do kliknięcia?
Eee. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia.
No wyłącz mi z tą tablicą, nie interesuje to teraz.
Dobra, ja jedę, jedę na dole już. Jedę, jedę na dole. Za chwilę jest kolejny zjazd. Moja czerwona fura. Zygzak McQueen normalnie.
A to, a to jesteś pierwszy.
Nie. Przede mną są ludzie jeszcze.
O Jezu, jestem bardzo z tyłu.
Chyba ty jesteś może przede mną, co? Ja mam, ja mam auto z siedemdziesiąt jeden Buster. Takie wciul czerwone.
A mi właśnie się coś stało.
Wciul czerwone. No, całe czerwone.
O matko.
O, kolejna, kolejny pipe.
Jezus, nie doleciałem.
Ja też nie, ale mnie odbiło. I się kręcę w pipe'a. O, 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 o. Dobra.
O nie!
Dobra. Wlatuję do pipe'a kolejnego. O kur...
Ej, da, zwaliłem.
O, widziałem chyba ciebie.
Ja samochód zresetowałem.
O, widzi- widziałem, widziałem cię.
Bo samochód zresetowałem.
<laughs> Genialne.
O nie, on się nie spełni teraz, nie ma gdzie.
No. Ajajaj.
O nie. Nie ma tu prostej drogi, kawałek chociaż.
Ej.
Game over, Christopher.
Ajajaj.
Jest... Nie, no to nie jest prosta droga.
Gdzie, gdzie to masz?
A to już jest koniec, wygrałbyś.
Gdzie to masz ten swój nos?
Jest samochód, daj. Daj. Wejdź, jadę.
Daj.
Toyota. Toyota.
O, wypadłem.
Toyota.
No, koniec tego był chyba koniec.
Toyota. Game over, Christopher.
Ja teraz spadam w dół. Ej, bo ja teraz spadam w dół i się nic nie dzieje.
Toyota. Toyota.
O, jest mój czas, jestem szósty. Byłem przynajmniej szósty.
Ja nie wiem, czy ukończę. No, chłopie.
Dobra, lecimy kolejne. E, lecimy kolejne.
Nie! O Jezu, ledwo.
A nie, czekaj, po co ja mam jechać kolejny raz?
Toyota. I co, koniec?
Ukończyłeś.
Ukończyłem? Wygrałem?
No, tak, trzydzieści, trzydzieści pięć. Ja miałem osiem, ale to są minuty? Nie, minuty sobie, nie.
Ta, minuty. Pół godziny graliśmy.
Minuty, no. Monkę. <clears throat> Monkę.
Gdyby nie fail z resetem...
Game over, Christ. Game over, Christ.
Który ja byłem? No kurwa, <laughs> nie zdążę przeczytać.
Byłeś chyba...
O!
Chyba jedenasty.
Ty byłeś szósty, to ja byłem...
Szósty.
Który ja byłem? Ja byłem o ósmy.
Uuu, ej, która mapa bierzemy?
Łe, ósmy!
Kurde, nie, Moon, nie.
Dewaus, tak, to, Toyota.
Ja mam, ja mam Buster. Jestem ba Blaster, sorry, Blaster. A gościu tyłem jeździ.
No a tak, ja, ja jestem teraz w środku, ja się zaraz, ro, ro, no już się rozleciałem.
Gościu tyłem, gościu tyłem jeździ mi P I T mu robię, P I T mu robię.
Już się rozleciałem.
Lol, a ja jestem cały zdrowy.
A ja się troszeczkę odbiłem.
O, tylko że to są schody.
O nie, no taka mapa jest.
No, taką wybrali. A chociaż ci powiem, że jadę całkiem dobrze.
No powiedzmy ludzie kierują, jak się skręcam w lewo, to mi ktoś w lewo wybija w prawo i się w prawo odbijam na lewo.
Gościu... No ej, ej, przy, przegoniłeś mnie w ogóle. O, gdzie?
A ja nawet nie wiem, co ja właściwie takiego, no i ten, to było na tyle.
Ej, ja ci powiem.
Ale straciłem teraz.
Ja, kurde, aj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 .
Praktycznie w ogóle przodu nie mam.
Ja ci powiem, ja ci powiem, że jest...
Nie, odbij, odbij, odbij.
Ja...
Odbij.
Ej, mi idzie zarąbiście, mam całe auto.
Na mnie porzucali prawo, lewo, do ściany i tak dalej.
O Jezu.
Już jestem chyba...
Dobra, teraz będzie, teraz... Uwaga, ej.
Już jestem jeden z ostatnich.
Jestem czwarty. Ej, gościu mi pięć...
Co jest? Panuj, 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 coś, coś ten.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Oj, nie, nie, nie.
Ej, ale tu jest... O Jezu.
Odbij, odbij, odbij.
Jedź, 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 jedź. Dobrze, dobrze, dobrze. Ej, mi dobrze idzie, jestem drugi. Jestem drugi.
Ej, teraz zacząłem się stać, mi idzie jeszcze gorzej.
Jestem prawie... Jestem pierwszy. Kurwa, nie, nie.
Oj, chyba cię widziałem.
Palę się.
Oj, chyba cię widziałem.
Pierwszy byłem, czaisz to?
I chyba cię minąłem, tak szczerze.
Czaisz to? No teraz jestem dobra.
No nie, gościu we mnie wpadł, no i właśnie minąłeś.
Ja, dupa, byłem pierwszy.
To się palę jeszcze w dodatku. No nie, no jeszcze gościem jest... Ach.
Da, taktyczny resecik. Może być, może być opłacalny.
Resecik jest sens?
No bo, no bo ty tylko zeskakujesz, nie?
A to jest...
Bez na wprost.
Kurde, no...
No wyszedłem z auta i kliknąłem reset, nie? To czerwone, znaczy ten spawn.
Aha.
Ten samochód, nie?
No, no.
No i chyba mi się opłacało, mimo wszystko. Tylko mam to, to szybciej zrobić.
No ja mam... Moje auto jedzie normalnie, więc ja nie robię resetu.
I chyba cię go doganiam.
O, ty jesteś za mną.
Jesteś ty?
Ja jestem czerwony, jestem wciąż czerwony, nie ma innego auta.
No to jesteś ty. No to pomału się doganiam.
No dobra. No, przeganiasz mnie.
No fajnie, jakbyś mi nie zajeżdżał drogi.
<laughs> Nie wiem, o co ci chodzi. Nie wiem, o co ci chodzi.
I za akurat P I T sieknę. O ty dziadzie.
A kurde, nic nie zrobiłem przecież to.
No troszeczkę tam zdrygłeś <laughs> lekko na lewo.
No.
Ty powiedz ci, że ósme miejsce jest stabilnie forma.
A, to pokazuję, no. Dziesiąty. No kurde, gościu mi blokuje, mu w dupę wjeżdżam. <clears throat> Daj mi to dziewiąte chociaż.
Nie rób nic, nie rób nic, nie rób nic kolego. Dobrze, dobrze. Ale, ale to dziwnie wygląda.
Fucking hell.
Fucking hell. Jezus, co jest?
Fucking hell.
Ale to wygląda, jakby się cofał.
Ej, dobra, doganiam się, teraz ja. A ty ciulengo! O, o kurwa.
Juuu!
O kurwa.
Oj, to mój samochód chyba nie przeżyje zbyt dobrze.
Ej, ile tu ludzi jest w ogóle? Ile tu ludzi dogoniliśmy?
Pozdro!
Ja tam jedę, a tam jedę.
Ale co mi tam odpadło?
O, widziałem, że tam spadł.
O, ale tam poszli. O Jezu, do boku.
Ale tu w ogóle ludzi jest. Na tym miejscu.
Kurde, siódmy. Bez szału.
Dobra, nie dogonię cię już teraz.
No już pokończyli.
A, to, to jest koniec, no. Kurde, dogoniliśmy ich na sam koniec.
Szósty, okej, jest progres, dobrze. I kurde, brakowało mi sekundy do piątego.
Dziewiąty.
Kurde.
Ej, ale na sam koniec ich dogoniliśmy, czaisz to? Trochę bardziej podobne do...
Cztery, trzy.
Dobra, lecimy. Ale czemu w ogóle nie dostajemy expa?
O, o, mnie tam popchnął.
O, ty, ale wyskoczyłeś.
No bo mnie tam drygnął.
Czemu w ogóle nie dostajemy expa? Żadnego expa nie dostaliśmy. Chyba że jak się wygrywa dopiero.
A to właśnie ciekawe.
Chyba dopiero jak się wygrywa.
No to będzie bez sensu.
No.
A bo tu dostajesz boost jak idziesz za kimś chyba, nie? Bo jest ten taki efekt jakby...
A? Ale to wydaje się, że tak po prostu jest. To nie jest, to nie jest chyba G T A, to nie jest G T A, wiesz?
Ta? <laughs>
To nie jest G T A.
Za dużo oczekiwałem od tej gry chyba.
No.
Oj, oj, omiń, omiń.
Czwarty jest. O kurde. Ajajajajaj.
Omiń, omiń.
O nie, ten gościu się kręci. No nie! We mnie wjechał prosto.
No i o Boże, i mnie teraz skończyło się.
Oh shit, oh shit, oh shit.
O, dobra, wykierowałem troszeczkę.
Prosto leci.
I spadłem na piąte miejsce.
A, ach.
Aha. I to jest koniec.
Aha, to jest tyle.
Naprawdę? I się wywaliłem na końcówce.
Drugi, ale... Dostałem expa, dostałem expa pierwszy raz. Czyli za top trzy się dostaje expa w takim bądź razie.
Za to top trzy się dostaje expo. osiemdziesiąt...
Ty!
O, co? Co?
Dobra, czwarty jestem. Bo już myślałem, że żeby ci uznało, to musiałeś przeskoczyć na tą, tą z futbolu amerykańskiego bramkę.
Jo. No, no, też tak myślałem.
A...
A ten tyłem jedzie. Ej, to jest jakaś chyba technika, wiesz, tyłem.
Patrz, ale go zabolało.
Ej, to jest taka technika, że tyłem wjeżdżasz i ten. I blokujesz innych przy okazji. Lol. No nie, co? Nie, gościu się kręci za mną. No nie, nie blokujcie mnie, idioci.
Ale mu P I T zrobiłem.
Kurde, mnie wy... Jak mnie wyprzedziłeś? Co jest? Ale jestem wolny, co jest?
A z czego jest P I T?
Czemu jestem wolny?
Z czego się wziął ten tekst P I T?
Nie mam tego pojęcia.
A że P I T, że może Pit man Maneuver, czy jak to się nazywało?
Ale... Nie mam tego pojęcia.
Że manewr pit.
Ale jestem wolny.
Chyba o to chodzi.
Czy jestem taki wolny?
Ale właśnie w sensie jak to z tą prędkością czasami, bo na prostej drodze mnie tak oni, którzy wy, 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 przeganiają, to jest jakieś tam upgrade są w tych samochodach, pewnie tak. Oj, ktoś wyskoczył z samochodu.
No, wiedziałem właśnie.
I który jestem? O matko, który ja jestem? Jestem piąty.
A, spójrz, jestem, jestem dziewiąty.
No zaraz, zaraz się wykrzaczę sam, albo, albo ktoś we mnie wjedzie.
Teraz, teraz doganiam jak, teraz doganiam jakichś ludzi.
Idź, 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 idź stąd.
Ósmy.
Kurwa, trzeci! Dawaj, na laścik, laścik na trzecie miejsce.
Ale ja mam prędkość, ale ja mam prędkość, ale nie, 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 nie dogonię.
O nie, on mnie goni.
No nie! Ale zwolniłem, ale zwolniłem. Nie dogonię ich. O nie, jakiś klocek czerwony. Nie! Klockiem się tam... Dobra, jeszcze nie dogonię was. Piąty jestem. O, widzę, jak się tam blokuje, widzę, jak się tam blokuje.
No i dupa. O!
Uuu.
Trzy, cztery.
A, a żeś go porobił.
Ale go zgasiłem. Ale go zgasiłem.
A żeś go porobił.
Ale zrobiłem na nie Zygzak McQueen moment.
O kur... A żeś go porobił.
Chłop mnie cisnął do ściany, to się wycofałem do tyłu i on gdy mnie chciał przerzucić na drugą stronę, to ja go kurwa rozwaliłem.
Sorry. O kurde, to było dobre, to było dobre.
I to trzy. Dobra, to, to jest gwarant, że ja to wrzucę na YouTube'a.
To było dobre. <laughs>
No i co, że to nikt tego nie obejrzy do końca. No, ja tylko, ja tylko trzeba teraz tutaj ładnie weryfikacja, jest trzecie miejsce.
E, chicken jockey.
Seku... Ty i sekunda mi brakowała do tego.
Chodź, chodź na, chodź, chodź na, chodź na tego, chicken jockey.
Sekunda mi brakowała do pierwszego miejsca.
Chodź na chicken jockey.
Gdzie ty jesteś?
Na spawnie. Chicken jockey.
O Boże.
<clears throat>
Sekundę mi brakowało do pierwszego miejsca.
No.
Patrz, C D M K. Ty, on ma podobną, on ma koszulkę podobną co ja. Ten gościu.
No.
Ten sam klub.
Ale on ma z, z auta, a ty masz z tych. A masz z marki samochodowej, a ty masz z jakiejś ten.
Nie, on ma, on ma tą samą koszulkę co ja.
Nie, nie miał.
Bo to samo logo jest.
Aha, ty mówisz o tym pierwszym, co był?
Ten, co był pierwszy.
Nie, to miał markę samochodu.
Dobra, dziękuję. Nara.
Yo.